Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy 12 kwietnia a 15 kwietnia. I nim przejdziemy do raportu wojennego, wielka prośba o wsparcie dla tego kanału. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrypcji, komentarzach pod materiałami. Dzięki Wam ten kanał się rozrasta i dzięki Wam ten kanał dociera do innych osób. A my przejdźmy na mapę Ukrainy i zaczynamy wstęp do raportu wojennego. Nim przejdziemy oczywiście do raportu wojennego, dzisiaj tematem jest to, co pojawiło się na Washington Post i zostało dość szeroko przez niektórych analityków, osintowców zauważone i rozpisane. Chodzi o informacje amerykańskiego wywiadu potwierdzone źródłami na Ukrainie oraz własną dokumentacją wywiadowczą odnośnie działania sił specjalnych Federacji Rosyjskiej, czyli Specnazu, które działało na terytorium Ukrainy od 24 lutego 2022 roku. Materiał Washington Post zawiera informację o tym, że analitycy wywiadu amerykańskiego na podstawie swoich dokumentacji, źródeł wywiadowczych, zdjęć satelitarnych oraz informacji z samej Ukrainy twierdzą, potwierdzają, że strona rosyjska, jakby to ująć, w czasie walk na Ukrainie wyczerpała bardzo, bardzo mocno zasoby Specnazu. Dokładnie chodzi o straty, jakie te jednostki poniosły podczas walk na Ukrainie. Chodzi o to, że były one przez wyższe dowództwo wykorzystywane nie do końca zgodnie z ich założeniami, z ich planami czy ich działaniami, które miały wykonywać. Były po prostu wykorzystywane do walk jak zwykła piechota. Słuchajcie, jednostki specjalne, które są szkolone latami, żołnierze są szkoleni latami, pododdziały tych jednostek działających w różnych regionach przecież Rosji i brały udział też w innych operacjach czy w innych działaniach w Gruzji, Czeczenii, na Kaukazie. No dzisiaj wiemy, że też na Ukrainie i to szereg jednostek brygad Specnazu brało udział. Natomiast formacje te faktycznie były wykorzystywane przez stronę rosyjską niezgodnie z ich założeniami operacyjnymi i ponosiły i poniosły ogromne straty. Dokument Washington Post mówi też o tym, że trzy brygady zostały wyniszczone prawie całkowicie. Pisze się o stratach rzędu 90 do 95% na przykładzie nie tylko 22. Brygady Specnazu, bo ona jest jakby takim elementem kluczowym, ale przede wszystkim trzech brygad, chociaż dzisiaj z perspektywy tego dokumentu nie można ocenić, o jakie dwie inne brygady chodzi. Ja poszukałem różne informacje, przeszperałem wiele innych artykułów związanych z wojną na Ukrainie i analizując dokument Washington Post oraz informacji, powiedziałbym, że chodzi jeszcze dodatkowo o 14. Brygadę Specnazu, która walczyła pod Wuhledarem. Mamy tutaj informację o śmierci dowódcy 14. Brygady Specnazu, pułkownika Siergieja Poliakowa pod tą miejscowością, co świadczy, że walki w tym rejonie tej jednostki 14. Brygady miały miejsce, natomiast śmierć dowódcy też pokazuje, że no nie wszystko było tak, jak powiedziano, czy tak jakby założono. Te jednostki Specnazu, ta jednostka Specnazu walczyła tam jako zwykła piechota, która miała działać i potwierdzają to też to niektórzy żołnierze z 72. Brygady Ukraińskiej, którzy potwierdzają, że walczyli z żołnierzami Specnazu, a oceniają to na zasadzie właśnie wyższej taktyki, wyszkolenia oraz sprzętu, jaki mieli do dyspozycji. Chodzi o noktowizję, o elementy tutaj wyposażenia, bo zwykłe jednostki, pamiętajmy, że pewnych rzeczy nie mają i armia Federacji Rosyjskiej boryka się z dużymi problemami w tej kwestii. Natomiast drugą, to już jest druga, bo w sumie mamy 22 oraz 14, kolejną, do której bym się dopatrzył, jest 25. Brygada Specnazu. To brygada, która walczyła w rejonie Charkowa, później walczyła w rejonie Izium i potwierdza to też dokument tutaj, że ta jednostka nie powróciła, nie zostało odnotowane, żeby wróciła do miejsca stacjonowania. To świadczy o tym, że ta brygada poniosła tak ogromne straty, że po prostu trzeba było ją rozformować. No, oczywiście Kwestią czasu, czy przyszłego czasu będzie to, czy uzyska się potwierdzenie informacji odnośnie tego właśnie, że ta brygada została zniszczona czy wyniszczona podczas walk na Ukrainie i poniosła tak ogromne straty, że no, trzeba było ją rozformować, a pozostałych żołnierzy rozdzielić do innych jednostek. Słuchajcie, artykuł Washington Post mówi też o tym, że użycie tej piechoty, użycie jednostek specjalnych, specnazu, jako zwykłej piechoty, elitarnej piechoty, no tutaj da się we znaki samej Rosji, dlatego że szkolenie żołnierza jednostki specjalnej to jest minimum około 4 lat, tak Washington Post tutaj pisze, i potrwa nawet dekadę, nim Federacja Rosyjska odtworzy swoje jednostki specnazu czy jednostki specjalne, które będą na tym poziomie sprzed 24 lutego 2022 roku. Słuchajcie, artykuł jest bardzo fajny, polecam. Tak jak mówię, analiza 14 i 25 Brygady to jest już moja działka. Szukałem, przeszperałem sporo artykułów, prześledziłem troszeczkę szlaki bojowe tych jednostek i opierając się na tych trzech brygadach, z czego wymieniona konkretnie jest jedna, 22, ja dopisuję do tego jeszcze 14 oraz 25, która tutaj powinna być ujęta z nazwy. I tak powinno mniej więcej to wyglądać. Oczywiście to jest tylko moje zdanie na podstawie analizy, jaką wykonałem. Przejdźmy już do raportu wojennego. Chciałem Wam tylko przybliżyć temat, natomiast teraz najwyższy czas, żebyśmy przeszli do tego, co dzieje się na odcinkach, więc zaczynamy raport wojenny. Jesteśmy na odcinku Swatowe Kremienna. Z informacji, jakie mamy z tego terenu pomiędzy tymi dniami od 12 do 15, mamy tutaj ostrzał linii frontu po jednej i po drugiej stronie za pomocą artylerii, natomiast niewielkie działania prawdopodobnie grup rozpoznawczych jednej i drugiej strony w rejonie Nowosilewskiej Kuzemiwka. Jeżeli chodzi o odcinek południowy, mamy tutaj ostrzał artylerii oraz działania prowadzone na kierunku Kremienna-Torskie oraz w lesie. Pojawił się filmik, walki tutaj dość ciężkie, dość liczne starcia właśnie na południu od Dibrownej, w lesie, w kompleksie leśnym. Mamy informację, że ponownie do działań przystąpiły tutaj jednostki desantowe z WDW, które zdobyły kilka pozycji rosyjskich. Widziałem filmik z jednej takiej pozycji zdobytej. Natomiast nie udało się tutaj wiele osiągnąć stronie rosyjskiej.
Sukcesy marginalne, czy nawet bym powiedział minimalne co do użytych sił i środków na tym odcinku. Natomiast brak innych informacji z tego terenu. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek siewiersko-bachmucki. Jesteśmy na odcinku siewierskim. Z informacji, jakie mamy, atakowana była ponownie, czy atakowany był rejon Biłochoriwki. Ataki w rejonie Spirnego, chociaż niezbyt mocne, ale jednak były. Natomiast jeżeli chodzi o odcinek bachmucki, przejdziemy sobie na mapę Bachmutu, gdyż będziemy sobie mogli omówić odcinek północny, sam Bachmut oraz odcinek południowy. Przejdźmy na tą mapę Bachmutu. Jesteśmy na odcinku samego frontu bachmuckiego. Informacji, jakie mamy w tym rejonie, mamy tutaj informacje o walkach właśnie na północnym odcinku frontu w rejonie dokładnie miejscowości Bogdaniwka oraz Chromowe. Mamy tutaj informacje o tym, że strona ukraińska prowadziła tutaj lokalne też działania, prawdopodobnie rozpoznawcze w tym terenie. Natomiast Rosjanie próbowali naciskać w rejonie Chromowego. Koncentracja sił, która tutaj miała miejsce, dlatego że postępy w samym mieście Bachmut są niewielkie, mimo że Rosjanie kontrolują już część sporą tego miasta, nie są w stanie wyprzeć strony ukraińskiej z pozostałej części miasta. Natomiast postanowili, że będą zwiększać nacisk znowu na skrzydłach i na północnym, i na południowym szyjki. Natomiast w rozpoznaniu ukraińskie tutaj zadziałało bardzo dobrze. Wykryto ześrodkowanie sił i środków na północ od Chromowego oraz na południe od Krasnego i teren ten został dość mocno obłożony ogniem artylerii. Natomiast jeżeli chodzi o samo miasto Bachmut, mamy tutaj informację o zaciekłych walkach w tym mieście, a dokładnie Rosjanie mają ogromny problem tutaj z przebiciem się przez ulicę Czajkowskiego. Nie są w stanie przejść tej ulicy. Natomiast bardzo ciężkie walki w rejonie ulicy Korsuńskiej oraz Kosmonautów. Mamy też informację, że udało się stronie rosyjskiej na północy osiągnąć niewielkie sukcesy, natomiast też niewielki sukces w rejonie stacji kolejowej, gdzie udało im się przekroczyć nasyp, natomiast spotkało się to z działaniami ukraińskiej piechoty, która tutaj kontratakowała. Zresztą te kontrataki mają dość często miejsce na tych odcinkach newralgiczne. Wiemy, że też kontrataki wykonywane w rejonie na południe, południowym odcinku w sumie samego frontu bachmuckiego, w rejonie Pomnika ponownie atakowała strona ukraińska.
Wiemy też o tym, że strona ukraińska zmieniła też taktykę i jest tutaj zmiana taktyki samej walki, gdyż opisane to było i był przedstawiony filmik, gdzie wysadzony został blok. Natomiast sama taktyka polega na tym, że podczas walki, natarcia żołnierzy prawdopodobnie WDW, bo wiemy, że teraz większość jednostek walczących w tym rejonie to są jednostki WDW i zmechanizowane, wsparte około dwoma kompaniami czołgów. Czołg jeden się był na filmiku T-90, więc tutaj ciężki sprzęt też bierze udział, chociaż nie jest to ani miejsce za bardzo do użycia tego sprzętu, natomiast fakt jest faktem, że ciężki sprzęt rosyjski jest w mieście. Natomiast co do samej taktyki, mamy tutaj informację o tym, że taktyka ta polega na tym, że strona ukraińska przyjmuje na pozycji obronnej grupy nacierające, po czym wykonuje odskok, wykorzystując budynki i w pościgu grupy rosyjskie, w tym wypadku, tak jak było pokazane na filmiku, strona ukraińska weszła do budynku, do bloku, szybko wyszła z drugiej strony, natomiast w momencie, gdy do bloku, do tego budynku weszły grupy uderzeniowe wojsk rosyjskich, został on wysadzony w powietrze, grzebiąc tych żołnierzy, którzy tam weszli do środka. Natomiast od razu po tym wydarzeniu wykonywany był kontratak sił ukraińskich, które ponownie odbijały cały ten rejon, czy więc wręcz wchodziły bez walki na ten teren, gdzie wyeliminowana została siła żywa przeciwnika. Słuchajcie, no oczywiście wiąże się to ze zniszczeniami, to ogromnymi zniszczeniami, natomiast no, wiemy też, że strona rosyjska prowadzi tutaj działania rodem ze Syrii, czyli z wykorzystaniem artylerii oraz lotnictwa, niszczy wszystkie budynki, wysokie wieżowce, wszystkie budynki, które mogą stanowić tutaj punkt oporu, więc tutaj strona ukraińska też postanowiła, że będzie to wykorzystywała do swoich celów. Natomiast walka minowa, bo ona też jest i ona też toczy się w samym Bachmucie. Wiemy też, że po raz kolejny potwierdzono też, że Bachmut będzie broniony, nie zamierzają się z niego wycofać, dlatego że Bachmut jest miejscem, który ściąga dodatkowe siły i środki, nie pozwalając stronie rosyjskiej na to, żeby atakować w innych miejscach. I to ma faktycznie miejsce, bo jeżeli przyjrzymy się, to te ataki, czy na odcinku Swatowy-Kremienna, czy też na odcinku tutaj północnym, czyli jeżeli chodzi o rejon Siewierska, czy też i samego Zaporoża, czy nawet rejonu ATO, no świadczy o tym, że te natarcia na pozostałych odcinkach osłabły. Siły rosyjskie poniosły straty. Podejrzewam, że strona rosyjska ma dość duże straty, strona ukraińska oczywiście w rejonie Bachmutu też. Natomiast tutaj trzeba też zaznaczyć, że jednak sporo jednostek rosyjskich no, jest zużytych.
Też część ukraińskich jednostek jest zużytych, natomiast wiemy, że Ukraina gromadzi dość spore siły. Mówił o tym też i sam Prigożyn, który ocenia, że może to być nawet od 150 do 300 tysięcy żołnierzy gotowych do ataków, co potwierdzałoby nawet słowa prezydenta Zełenskiego, który mówił, że będą działać z dużą siłą, z dużą mocą na wielu odcinkach, aby uzyskać powodzenie, więc tutaj sytuacja może być bardzo ciekawa. No oczywiście pogoda dyktuje przede wszystkim warunki do tego, kiedy ta ofensywa mogłaby mieć miejsce, ale na razie tą ofensywę zostawmy sobie w spokoju, niech ona sobie gdzieś się tam rozwija, a my skoncentrujemy się na omawianiu frontu i tego, co działo się w ciągu tych ostatnich kilku dni. Słuchajcie, jeżeli chodzi o odcinek południowy samego Bachmutu, były tutaj dalsze działania w rejonie kanału, gdzie strona rosyjska nie jest w stanie przekroczyć i została odepchnięta, tak samo jak pozycje rosyjskie zdobyte, niektóre pozycje na południe od Krasnego, które tutaj pozwalają bardziej ustabilizować tą drogę pomiędzy Czasiw Jarem a Bachmutem. Ona jest teraz jakby główną, te drogi rokadowe, które tutaj powstały. Oczywiście one są pod ostrzałem artylerii i zbiera też ta artyleria rosyjska swoje żniwo, natomiast no, nie jest do końca w stanie zapobiec zaopatrzeniu czy nawet rotacji tych wojsk, które znajdują się w samym Bachmucie, a jak wiemy, no, Bachmut cały czas się broni i strona ukraińska, jak zapowiedziała, nie będzie się wycofywała z tego miasta. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na linię ATO, a pierwszy to będzie odcinek Garłówki. Jesteśmy na odcinku Garłówki. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mieliśmy tutaj działania artylerii rosyjskiej na Noworodyskie, Aleksandropile, Nowokałynowe, chociaż pewne działania tutaj rozpoznawcze to już nie są takie ataki, jak były wcześniej prowadzone przez stronę rosyjską w tym rejonie. Wiemy, że no, tutaj działania zaczepne strona separatystyczna, czyli już rosyjska i z jednostek rosyjskich też tutaj są prowadzone, natomiast bez tego rozmachu co wcześniej. Mamy tutaj wejście na linię 71. Brygady Jegrów, która trochę tutaj skróciła rozciągniętą pozycję 110. Brygady. Ten klin tutaj znajduje się teraz pod kontrolą, jakby jest broniony przez 71. i 110. Brygadę. Natomiast 53. poprzez przegrupowania koncentrowała się właśnie na obronie samej Awdiwki, więc tutaj też Pewna przebudowa systemu dowodzenia, zabezpieczenia tego rejonu z większą ilością wojska po stronie ukraińskiej. Też jest odnotowane tutaj przez stronę rosyjską, że strona ukraińska wykonywała pewne kontrataki, które miały tutaj pozwolić, szczególnie na południowym odcinku. Natomiast no, nie zanotowano tutaj żadnych sukcesów. Przejdźmy na mapę ATO, aby zobaczyć ten rejon Awdiwki od północy i południa. Tak jak powiedziałem, wykonywane tutaj kontrataki, które mają na celu ustabilizować tą sytuację. Natomiast z informacji, jakie na przykład podał Marek Meissner na podstawie swoich informacji, a wiemy, że te informacje ma naprawdę dobre. Pozdrawiam, panie Marku. Wiemy też o tym, że strona Federacji Rosyjskiej, a dokładniej separatystyczna, poniosła tutaj ogromne straty, a setna brygada DNR-u została tak mocno wyniszczona, że została przesunięta na inny odcinek i jest albo była dość mocno odtwarzana, aby uzyskała jakąkolwiek gotowość do dalszej walki, właśnie w wyniku walk w rejonie Awdiwki. Jeżeli chodzi też o walki poza Awdiwką, mamy informacje o ataku, niezbyt mocnych atakach w rejonie Pierwomajskie, Newskie oraz walkach w rejonie Marinki. No tutaj zmienne działania jednej i drugiej strony prowadzą do tego, że no, walki tutaj czasem przesuwają się, ta linia frontu przesuwa się raz na wschód, raz na zachód, o 100-200 metrów. Pozycje przechodzą wielokrotnie z rąk do rąk, więc walki tutaj naprawdę są bardzo zacięte w rejonie Marinki. No i oczywiście pojawiły się też informacje o ataku w rejonie Nowomichaiwki, natomiast brak innych informacji z tego rejonu. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek zaporowski. Jesteśmy na odcinku zaporowskim. Jeżeli chodzi o informacje z tego odcinka, mamy informacje o pewnych działaniach w rejonie Wuhłodaru prowadzonych przez stronę ukraińską tym razem. Chodzi tutaj o zabezpieczenie przedpola do samego miasta, prawdopodobnie poprawa też rejon systemów obronnych. Wiemy, że część tych systemów została pewnie zniszczona, część została też rozpoznana, więc też tutaj pewna budowa nowych pozycji ma miejsce. Natomiast brak działań w samym rejonie wuhłodarskim przez stronę rosyjską świadczy o tym, że poniosła ona tak duże straty, że no, w tym momencie musi przejść do obrony i takie informacje o przejściu w tym rejonie do obrony pojawiały się już od kilku dni, nawet bym powiedział ponad tygodnia. Jeżeli chodzi o pozostały odcinek, mamy informacje o ostrzałach artyleryjskich jednej i drugiej strony, o wybuchach w rejonie Tokmaku, Melitopola, natomiast w rejonie samego Enerhodaru była tutaj informacja o tym, że doszło tam do wybuchów miny przy samej elektrowni jądrowej.
Торпедно-велосипедный полк.
Nie wiadomo, czy to była mina, czy to był ładunek właśnie wybuchowy. Natomiast mamy też informacje dość świeże z tego, że strona ukraińska atakowała tutaj na kierunku Na północ od Połochy, na kierunku na południe od Hulajpole, strona ukraińska atakowała, zajęła miejscowości. Prawdopodobnie, bo nie mamy tego potwierdzenia, jest cisza, zbyt duża cisza na tym odcinku. Mówi się o zajęciu tak zwanej szarej strefy, to mogłoby świadczyć o tym, że pewne działania Ukraina tutaj podejmuje, aby przygotować sobie przedpole do własnych operacji. Też skracanie tej szarej strefy i uzyskanie kontaktu bezpośrednio z linią obrony rosyjską może też świadczyć o tym, że strona ukraińska pewne przygotowania tutaj prowadzi. Natomiast wiemy, że prawdopodobnie zajęta została wieś Marfopila oraz Lobkowe i dalej brak potwierdzenia o tym, że Nesterianka i Robotynę, to jest w tym miejscu, zostały zdobyte przez stronę ukraińską. I są informacje oczywiście na Telegramie, ale brakuje tego faktycznie potwierdzenia w samych wiadomościach, czy to też naczelnego dowództwa sił ukraińskich, czy też osób, które byłyby osobami, które mogą potwierdzić takie działania. Wróćmy na mapę Ukrainy i przejdźmy na odcinek chersoński. Jeżeli chodzi o odcinek chersoński, nie ma tutaj zbyt wielu informacji. Mamy tutaj informacje o powstaniu takiego zgrupowania na północnym brzegu ukraińskiego, które składa się z dwóch nowo sformowanych brygad piechoty morskich oraz trzech brygad zmechanizowanych, które się szkolą na tyłach Mikołajewa, za Mikołajewem. Natomiast jeżeli chodzi o sam odcinek frontu, nie ma tutaj zbyt wielu informacji. Wiemy, że Chersoń był ostrzeliwany, niezbyt intensywnie jednak był. Natomiast docierają też informacje o działaniach grup rozpoznawczych, grup wywiadowczych oraz specjalnych na południowym, czy powiedzmy na linii rzeki Dniepr. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek, tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.